Z Biblią na co dzień. Zaprasza Zygmunt Karel. Jak pomóc tym, którzy zeszli z drogi? Czy kiedykolwiek ratowałeś kogoś, kto się topił? Jeśli tak, to wiesz, że ofiara często walczy ze swoim ratownikiem. Walczy z powodu paniki i przerażenia, jakie czuje w tej chwili. To samo często się dzieje, gdy podejmujemy próbę ratowania tych, którzy grzęzną duchowo i których wiara się zachwiała. Jakub tak kończy swój głęboki list. Korzystam z parafrazy zatytułowanej The Message. Moi drodzy przyjaciele, jeśli znacie ludzi, którzy odeszli od Bożej prawdy, nie skreślajcie ich. Idźcie za nimi. Przyprowadźcie ich z powrotem, a uratujecie cenne życie przed zniszczeniem i zapobiegniecie epidemii odchodzenia od Boga. Jakub zamyka swój list jednym słowem – grzechy. Mówi: zajmij się ciężarami, które cię zniewalają. Mój list jest dla ciebie ratunkiem. Poświęciłem swój czas na przekazanie moich myśli, aby ci pomóc. Nie ustawaj. Niech ten proces nigdy się nie kończy, lecz niech będzie motywowany przez miłość i skąpany w łagodności. Chciał przez to powiedzieć, abyśmy angażując się w służbę pomocy innym, postępowali tak samo jak On. Tak właśnie postępował sam Jezus. Jeden z najbardziej poruszających fragmentów Biblii mówi, że Chrystus umarł za nas, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami. Dla mnie i dla ciebie to wspaniała wiadomość i niepowtarzalna szansa. Skorzystasz z niej? Zaangażujesz się w pomoc odchodzącym od prawdy? Zainteresowanych bardziej wnikliwym rozważaniem Słowa Bożego zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka i f l polska kropka p l.